Ej, szczerze, jednym z najprostszych kroków, które możesz podjąć, aby twoje życie zmieniło się diametralnie, jest po prostu zmiana swojego nastawienia do życia. I szczerze, serio, jeśli przestaniesz przeklinać i będziesz po prostu taki odporny, że nawet jeśli będę na przykład przy tobie stał i przeklinał przez 2 godziny, to po prostu bądź na tyle odporny, że ty i tak nie zaczniesz przeklinać i to będzie właśnie twoja moc i po prostu się nie denerwuj, jeśli ktoś przeklina w twoim towarzystwie, a ty nie chcesz. I uwierz mi, że również bycie na przykład pozytywnym, czyli że na przykład widzisz kogoś któryś raz z rzędu na przykład na siłowni, czy po prostu jak sobie gdzieś spacerujesz, czy po prostu w pracy, do każdego na przykład siemanko, co tam, wiadomo, to jest taka mała konwersacja dosłownie, często może ktoś powiedzieć ci, że nie ma czasu i poczujesz się tak jakby lekko smutny, jednakże i tak ty po chwili musisz podnieść głowę do góry i myśleć, kurde, ja to zrobiłem, ja to zapytałem, mimo że mam taką naturę na przykład osoby, która jest mniej rozgadana, to i tak to robię. I nikt nawet, i dosłownie, nawet jeśli nie mówiłeś nic przez swoje 20 lat życia i zaczniesz mówić w 21 roku swojego życia, to nikt tego nie zauważy, bo nikt nie zna cię. Bo nikt nowy cię nie zna. A bardzo często jak na przykład osiągamy 18 lat, to po prostu życie nam się totalnie zmienia, nowi ludzie bardzo często i oni nie znają twojej przeszłości, więc to już jest twoja korzyść i po prostu ty zaczynasz jakby z czystą kartą, od zera zaczynamy, 0-0 i po prostu teraz ty zaczynasz. I z takim mindsetem po prostu musisz wchodzić właśnie w to życie. I serio, właśnie nie przejmuj się, że na przykład w przeszłości działo się to, że coś się stało. Wiadomo, że często mamy jakieś na przykład takie, można powiedzieć, że traumy, które na przykład leczymy, czy na przykład są właśnie niewyleczone, jeszcze nie zacząłeś. I niestety takie coś jest. Jednakże no, po prostu nie żyj tym, nie żyj tym, po prostu zapomnij, staraj się zapomnieć, bo to jest najlepsze, co możesz zrobić. I nie możesz się bronić i na przykład napisać mi komentarz, że ale tego się nie da zapomnieć, że na przykład łatwo powiedzieć czy coś. No nie, bo jeśli właśnie będziesz po prostu bronił siebie i swojej takiej niemożności do zmiany, no to niestety dalej taki będziesz. A jeśli na przykład zdasz sobie sprawę i po tym filmiku na przykład odpalisz notatnik i sobie napiszesz ty, a jakby tak się rzeczywiście zmienić o 180 stopni i po prostu rozpiszesz sobie akcje, które możesz na przykład podjąć i to już będzie twój wielki krok. I serio, każda agresja, każde po prostu zdenerwowanie, którego nie leczysz, dosłownie to potem widać na twojej twarzy. Jednakże nawet jeśli byłeś w przeszłości zły na świat i widać na przykład to po twojej twarzy, to pamiętaj, nie przejmuj się i po prostu zacznij teraz być pozytywny i nie mam pojęcia, czy zmieni się twoja twarz, czy ta twoja twarz trochę wymłodzieje, ja nie mogę ci tego zagwarantować, jednakże mogę ci zagwarantować, że jak się zmienisz i będziesz pozytywny, to na pewno twoje życie się zmieni na lepsze. Dziękuję za wysłuchanie, cześć.